Norwegia jest dobra, tylko żeby zarobić hajs i trzaskać Norweżki z chlamydią. Chcesz je trzaskać? Drzwiami chyba.
Witam bardzo serdecznie i tak jak zapowiadałem w ostatnim podsumowaniu miesiąca, dzisiaj troszeczkę porozmawiam oraz poczytam różne komentarze, które pojawiły się pod naszym wpisem dotyczącym tego, że już niedługo będzie można się ubiegać o obywatelstwo Norwegii za pośrednictwem internetu. Teraz dla jasności wytłumaczę jeszcze, chociaż oczywiście na pewno wszyscy o tym wiemy, czym różni się narodowość od obywatelstwa. Obywatelstwo oznacza prawną więź między osobą a państwem. Nie wskazuje ono na pochodzenie etniczne tej osoby i jest niezależne od jej narodowości. Osoba może mieć jedno, dwa lub kilka obywatelstw. Możliwa jest również sytuacja, że osoba nie ma żadnego obywatelstwa. A teraz zaproponowana przez GUS definicja narodowości. Jest to deklaratywna, oparta na subiektywnym odczuciu, indywidualna cecha każdego człowieka, wyrażająca jego związek emocjonalny, kulturowy lub wynikający z pochodzenia rodziców z określonym narodem lub wspólnotą etniczną. Obywatelstwo dostajesz od państwa, a narodowości możesz być jakiej sobie tylko chcesz, mieszkając gdziekolwiek tylko chcesz. Ale jeżeli mieszkasz w jakimś kraju już długo, w Norwegii, w Polsce, w Ukrainie, w Chinach, w USA, gdziekolwiek, to jeżeli tam pracujesz, płacisz podatki, rozmawiasz z innymi ludźmi, którzy tam mieszkają, generalnie to jest twój dom i tam sobie żyjesz, to dużo łatwiej załatwiać wszystko w tym kraju jest ci, jeżeli masz obywatelstwo danego kraju. A teraz przechodzimy do meritum, do najważniejszej części tego filmu, czyli do komentarzy, które zmobilizowały mnie do tego, żeby nakręcić dzisiejszy odcinek. A na co Polakowi ich obywatelstwo? Polakowi chyba się z dłużej pisze. 15 lat w Norwegii byłem i wolę polskie obywatelstwo.
No, długo jeszcze będziecie siedzieć?
15 lat, ale będę apelował.
Janusz i Grażyna z norweskim paszportem. Tak zaczyna się opowiadanie. O, wiemy już, kto będzie występował. Janusz i Grażyna z norweskim paszportem. Cała wieś już o tym wie. Jeszcze Jessica i Brian też. Ja bym, bo wies też się zupełnie nie rymuje, na przykład wie, a ja bym dał się, czyli by było cała wieś już o tym wie, jeszcze Jessica i Brian się. I wtedy by się rymowało i wtedy by było fajniej. Norwegia jest dobra, tylko żeby zarobić hajs i trzaskać Norweżki z chlamydią. Jeżeli ktoś jest na coś chory, to bym nie radził go trzaskać. Chcesz je trzaskać? Drzwiami chyba. Taki wiersz troszkę. Błęd, biedne wymrą razem z chlamydią. A hajc norweski był opłacalny 10-12 lat temu. Teraz to tylko koronki. Czyli wszyscy, którzy wyjechaliście w ostatnich 10-12 latach, albo chcecie wyjeżdżać, albo właśnie wyjeżdżacie, nie wyjeżdżajcie.
On mówi, czy tam ona, że to już się nie opłaca. Wracajcie, nie opłaca się tam jechać, no. Zresztą on wam powiedział, jest wszystko napisane. O, i tutaj jakaś osoba z szeroką perspektywą, poziom życia jest fatalny w tym kraju. O założeniu rodziny nie wspomnę. Przyjechać i odłożyć trochę kasy jest dobra opcja. Mieszkać tu na stałe to pomyłka. Pisze to osoba prawdopodobnie, która mieszka na stałe w Norwegii. Mówi również, że poziom życia jest fatalny w tym kraju. Ludzie, mieszkacie w Norwegii, nie widzicie, jaki tam jest fatalny poziom życia, ale będzie dużo Polaków, którzy będą bardziej norwescy od Norwegów. Czyli on już trochę przepowiada przyszłość. Będą na pewno flagą machać, norweską, maju, haha. I tu pojawia się jedno pytanie, bo mam wątpliwość. Czy jeżeli miałbym flagę z myszką Miki i bym nią machał, to czy automatycznie staję się nie Polakiem? Nie wiem. Muszę się go zapytać. W Polsce będą parówki na grilla przynosić i pewnie zapomną języka. Co z żenada, nigdy nie chce mieć ich paszportu. On nie chce mieć paszportu Polaków, którzy będą przynosić parówki. Czyli jeżeli ktoś przyniesie parówkę na grilla, to on nie chce mieć nic wspólnego. Ja raz przyniosłem parówkę na grilla. Czy jeżeli w sklepie nie byłoby kiełbasy, albo na przykład karkówki i kupiłbym jedyne mięso, które tam jest, parówkę, żeby sobie wygrillować, to czy automatycznie nie jestem Polakiem? Chyba tak. Także wyjaśnię może jaśniej dla osób, które nie wiedzą, czym jest obywatelstwo, a czym jest narodowość. To dwie różne rzeczy. Ważne jest to, co czujesz i masz w środku, a nie to, czym się opakowujesz. Cokolwiek miałbyś napisane na przykład na koszulce czy w paszporcie, to zupełnie nie musi cię definiować. Pozdrawiam serdecznie, całując rączki i życząc Wam miłego dnia, tygodnia i wszystkiego. Trzymajcie się.